Brawa dla tego małolata za jego wypowiedź, naprawdę, i jeszcze większe brawa, a przy okazji odrobina z mojej strony zazdrości, że powiedział do niego prezydent Nawrocki, że jest kozakiem. Ja też tak chcę, ale tak na poważnie posłuchajcie, jak małolat dzisiaj zabłysnął.
To już jest filozoficzne i często jak spotykam się z młodzieżą, filozoficzne, ale przyziemne, to mówię i mogę nawet wstanę i zadam takie pytanie. To jest ciekawe, tu jest dużo młodzieży. Może ktoś z was się odważy. Może ktoś się odważy, z trybun albo stąd, żeby wyjść tutaj na scenę, ja odpowiadam na to pytanie. Znaczy wspólne przeżywanie historii i przeszłość jest jedną z rzeczy gwarantujących naszą narodową wspólnotę i to, że w ogóle jesteśmy Polakami i że jesteśmy narodową wspólnotą. A zadanie dla śmiałka jest takie, nigdy nikt się nie zgłosił, ale zachęcam, może jest kozak taki. Żeby wyjść tu na scenę i powiedzieć 3 minuty o sobie, 3 minuty, nie używając czasu przeszłego.
Zapraszamy chętnych.
Kim jesteś? Kim jesteś, ale nie możesz użyć czasu przeszłego. Nie możesz powiedzieć, gdzie się urodziłeś, kiedy się urodziłeś, jaką szkołę skończyłeś, skąd przyjechałeś, gdzie osiadła twoja rodzina. Czyli nie jesteś w stanie zupełnie bez przeszłości powiedzieć o tym, kim jesteś. I tak samo jest z narodowymi wspólnotami. No kim my jesteśmy, jak zabiorą nam 1000 lat dziejów narodu polskiego i nasze wartości. Więc rzecz... Chcesz się zgłosić? Powiesz 3 minuty o sobie i przedstawisz się bez używania czasu przeszłego? No to dawaj. Włącz stoper.
Witam wszystkich, młodzież tutaj zgromadzonych, rektora, doktora. Więcej nie pamiętam. O, europosła jeszcze pana pamiętam.
Pamiętasz pana posła.
No pamiętam.
Pamiętasz. Czyli go spotkałem.
Dziś.
A, pierwszy raz.
No, ale pamiętam, to jest teraźniejszość. Jestem Stanisław Cichowski, chodzę do szkoły podstawowej numer 1 w Tomaszowie Mazowieckim. Bardzo dobra szkoła jest ona. Nie chcę mówić, że najlepsza. Mamy bardzo dobrych nauczycieli, bardzo miłych, naprawdę, którzy inspirują, zachęcają do nauki historii, do brania udziału w konkursach. Mieszkam w Tomaszowie Mazowieckim. No chyba to dość oczywiste. Mieszkam od urodzenia. I nadal mieszkam.
Mam dwóch braci. Na szczęście żyją, więc mam. Bardzo ich kocham. Zawsze to oni inspirują mnie, żeby być odważnym, żeby brać udział w różnych konkursach, uczyć się, żeby mieć to coś, żeby po prostu chcieć. Minęły już 3 minuty?
Ktoś liczył czas?
Kozak jesteś. Wow, to się trudno.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy ci bardzo.
Czyli można, drodzy Państwo.
Wielkie brawa dla odważnej młodzieży.
Brawo, wielkie brawo.
Brawo.
No więc tak wygląda, drodzy Państwo, super, jesteś kozak, naprawdę. Tak wygląda, no wiadomo, ma braci, kiedyś się urodzili, ale nadal żyją i dobrze, niech żyją jak najdłużej. Tomaszów Mazowiecki, szkoła, nauczyciele inspirują. Europosła Waldemara Budę zna, ale od dzisiaj dopiero. <laughs> Bo znali. Super sobie, no na tym to polega. Wspólne przeżywanie przeszłości i to, skąd przychodzimy, determinuje to w istocie, kim jesteśmy, a dodając dwie inne rzeczy wypływające już wprost z teorii, tutaj nie będę robił testu, to także język oczywiście determinuje to, że jesteśmy wspólnotą narodową, nie zawsze granice. Granice tego nie, naród potrafi i my jesteśmy tego najlepszym dowodem, trwać także na tych wartościach, które są najważniejsze, bez swoich granic. Dzisiaj nasze granice są dla nas święte, najważniejsze, ale trwaliśmy dzięki wartościom, dzięki historii, dzięki dziedzictwu kulturowemu i dzięki językowi. Trwaliśmy także jako naród bez państwa.